Przed nami kolejny redoks. Zacznijmy sobie od stopnia utlenienia. Mamy sobie tlen na zerowym, tlen na minus drugim, tlen na minus drugim, siarka na czwartym, żelazo na trzecim. Pamiętamy, że siarka w siarczkach ma minus drugi, więc żelazo będzie na czwartym, nietypowym stopniu utlenienia. No i teraz możemy sobie spokojnie tworzyć równania połówkowe. Mamy tlen na zerowym, uwzględniamy liczbę atomów. On przechodzi na minus drugi, no ale tutaj możemy zauważyć, że tych atomów jest aż 5. Na razie z tą informacją nic nie zrobimy, więc zostawiamy na potem. Uwzględniamy to równanie połówkowe tak, jakbyśmy normalnie robili, czyli tutaj wpisujemy dwójkę, no i zastanawiamy się, co tam z elektronami. Jeden atom tlenu przyjmie dwa elektrony, mamy dwa atomy, więc to będą plus 4 elektrony. Kolejne równanie połówkowe z żelazem. Żelazo na czwartym przejdzie na żelazo na trzecim. Znowu liczba atomów. Mamy tutaj dwójeczkę, którą zapisujemy i uzgadniamy równanie połówkowe. Jedno żelazo przyjmie jeden elektron, mamy dwa atomy, wobec tego będą to dwa elektrony. Kolejne równanie, czyli siarka, dwa atomy na minus drugim przejdą na czwarty. Znowu uwzględniamy ten współczynnik. No i teraz co się musi stać? Jedna siarka odda 6 elektronów, mamy dwie siarki, więc to będzie 12 elektronów. Zapisuję po prawej stronie ze znakiem plus. Można również po lewej ze znakiem minus, ale niektórzy twierdzą, że właśnie plus jest tutaj tą wersją poprawną, taką hiperpoprawną. Co teraz należy zrobić? Należy zauważyć, że dwa pierwsze równania połówkowe opisują ten sam proces, czyli proces redukcji. Wobec tego możemy je traktować jako jedno i to samo. Mamy 12 elektronów, mamy 6 elektronów, więc żeby się to zgadzało, musimy tutaj pomnożyć wszystko razy 2. No i teraz możemy spokojnie wpisywać nasze współczynniki. Siarka się nie zmienia, tylko żelazo i tlen, wobec tego potrzebujemy 4 atomów tlenu na zerowym, dopisujemy dwójkę, 4 na minus drugim, ale tutaj nie wiemy tak naprawdę, co z tymi atomami jeszcze zrobić, więc to zostawiamy na potem. Żelazo na czwartym potrzebuje 4 atomów, żelazo na trzecim również, więc tu wpiszemy dwójkę, ponieważ mamy już dwa atomy. No i teraz uzgadniamy tę reakcję zupełnie tak, jakbyśmy to normalnie robili, bez jakichś równań połówkowych. Jadąc od lewej potrzebujemy 4 żelaza atomów, wobec tego mamy 4, potrzebujemy 8 siarek, ale tutaj mamy tylko jedną, więc dopisujemy 8. Tlenów mamy 4, tutaj mamy 6 plus 16, czyli 22, więc tutaj ta dwójka nie może stać, ponieważ wtedy nie będzie uzgodnione równanie. Wymazujemy ją, no i wpisujemy inną liczbę, 2 razy 11 da nam 22, no i teraz wszystko się zgadza. Na czym polegałaby ewentualnie trudność tego przykładu? Po pierwsze, nie dajcie się zwieść jakimś dziwnym stopniom utlenienia, które się niekiedy zdarzają. Po drugie, trzeba zauważyć, że to jest ten sam proces przy tych dwóch równaniach, no i wziąć to jako całość.